Cześć kochani, tu Droga Duszy. Przychodzę do Was z czytaniem na portal, drugi, drugi, także zobaczymy, co tam w energiach się zadziewa. Czas jest płynny, role sobie zamieniajcie. Pamiętajcie, żeby się nie przymuszać, nie nastawiać, nie projektować. Nic na siłę, po prostu. Niekiedy po, po czasie dopiero wszystko się układa w jedną logiczną całość. Pamiętajcie, że to jest przestrzeń poszerzania dodatkowych informacji, a nie spinania się i tworzenia schematów i myślokształtów. Jeżeli potrzebujecie czytań prywatnych, piszcie do mnie na maila duszydroga małpa gmail kropka com. On wyskakuje na końcu filmu, jest w opisie każdego filmiku. I jeżeli chcecie wspierać kanał, jeżeli Wam się podoba to, co robię, możecie kliknąć mi kawkę poprzez link do Buy Coffee, tu, który jest również w opisie filmu, lub poprzez przycisk Wspieraj na kanale. Dziękuję Wam za wszystkie lajki, subskrypcje, za komentarze, za to, że jesteście, za to, że wspieracie kanał i że jest taka miła, wspaniała atmosfera, fajni, ciekawi ludzie. Bardzo, bardzo Wam dziękuję. I zaczynamy. Słuchajcie, hałasy mogą być gdzieś tam w tle. Chłopacy grają, także mam nadzieję, że nie będzie Wam przeszkadzać. <clears throat> Chcę powiedzieć, tu mamy tło czytania i karta mówi: kwestionuj wszystko. Wszystko, co nie jest zgodne, musi zniknąć. Jakby odsuń ten woal, tak? Wyjdź poza, wyjdź poza. Może zobacz więcej, dostrzeż to, co jest pod powierzchnią. Jeżeli coś jest niejasne, zadaj pytania, rozstrzygaj, dowiaduj się, interesuj, wchodź w to głębiej. I tu mamy w tle zagubione lądy, pamięć duszy, dary, ale wiedz, że już to kiedyś zrobiłaś, czy zrobiłeś, że to jest być może jakiś cykl powtarzający się też. Coś może już ci się kiedyś udało pokonać i tym razem też ci się uda to zrobić. Takie tu jest przesłanie w tle. Natomiast zobaczymy sobie, co tarot ma do powiedzenia. I mamy co odpuścić, co odpuścić, co... O! Królowa denarów, zobaczcie. Królowa denarów, materia. I słuchajcie, wczoraj na czytaniu na pełnię em, pokazało się y, materia. Tak? Materia, materia, materia. Natomiast, żeby nie popaść w materializm, ważne jest to, żeby coś robić, żeby działać, żeby uruchamiać fizycznie jakieś działanie. Natomiast, żeby y, znów była równowaga i zachowana, zachowana proporcja.
I mamy Królową Buław. Jakieś, słuchajcie, chcę powiedzieć właśnie takie działanie na siłę, czyli trzymanie się ze wszechmiar tylko tego właśnie, te, tej materii z jednej strony, a z drugiej strony, żeby nie odlatywać, tak? Robienia czegoś na siłę, robienia czegoś tylko dla tej materii, czyli tylko dla pieniędzy, robienia takie też egoistyczne podejście. To ta, takie kwestie muszą odejść, trzeba zobaczyć, co jest poza tym, co, czym to jest motywowane, być może ktoś, kto jest tak nastawiony, czym to jest motywowane, natomiast, że jest coś więcej. Tu jest pokazane, zobacz coś więcej, czyli zajrzyj poza ten woal, też odważ się, spojrzeć z innej perspektywy na życie, na to, co przychodzi. Um, zobaczymy do Królowej Denarów, że jakby to nie jest konsumpcja, chcę powiedzieć konsumpcja, konsumpcjonizm. Nie to jest najważniejsze, nie to jest w ogóle istotne, nie to jest istotą e, życia, rzeczy świata, konsumpcjonizm, chociaż to teraz panuje i tu jest właśnie odwrót, odwrót od tego, e, bo to jest jakby sztucznie, sztucznie napędzane, to jest sztuczne, to już w ogóle jest wszystko teraz sztucznie, sztucznie pędzone i sztuczne. Natomiast odwrót od tego, zobacz, co to powoduje i jakby zobacz, że jest coś ważniejszego <clears throat> niż na przykład piękne stroje, tak, piękny ubiór, piękny wygląd, a czym to jest bez tego, co mamy w środku, tak, bez głębi. Jakby tu jest właśnie w ten, to nie znaczy, że nie mamy się pięknie ubierać, ani nie wiem, zarabiać, absolutnie nie i to było w, w czytaniu wczorajszym. Chodzi o proporcje, tak? Jeżeli chcę coś osiągnąć, muszę w to włożyć własną pracę, siłę, a nie, że czekam, aż mi coś spadnie z nieba albo zakombinuję i, i będzie. Jakby to nie będzie nagradzane. Znów wracamy do sytuacji, kiedy musimy włożyć wysiłek w pracę, bo za bardzo się poluzowały pewne zasady, jakby sytuacja stała się niejasna, a no jakby, jak mówi przysłowie, bez, bez pracy nie ma kołaczy, tak to nie działa, nie? No chyba że jest tak, że ktoś tam pracuje, a ktoś sobie po prostu leży i odcina kupony. Właśnie nie chodzi o odcinanie kuponów. Chodzi o to, że każdy ma jakąś pracę wyko- do wykonania. Królowa denarów, królowa denarów. I takie właśnie cedowanie na innych pewnych rzeczy. To nie znaczy, że jeżeli ktoś jest kierownikiem, zarządza też firmą, no to, to wszędzie ma sam wszystko robić. Nie. Tylko takie, i to było też podobnie wczoraj, takie psychologia, tak? To, to jest też i energia kontroli, obserwowania, jakby muszę wszystko o wszystkim zawsze wiedzieć, żeby mieć to pod kontrolą, żeby, i tu znów mówię, to nie ma być, to nie, nie chodzi o ekstremum jakieś, Nie, nie mam na myśli zarządzania tego typu pracy, tylko chodzi o, o coś takiego, kiedy to jest ponad, to jest za, za dużo, to jest po prostu skrajność jakaś. Tak? Paź mieczy mówi o dowiadywaniu, o obserwowaniu, tak? Ja śledzę, ja dowiaduję się, ja obserwuję, ja mam obsesję czasami. Tak, żeby gdzie więcej, gdzie, gdzie mocniej, gdzie można bardziej, tak? I jakby to jest pewna niedojrzałość, tak? I ta królowa, zobaczcie sami, ona jest tutaj niedojrzała, to jest takie duże dziecko, tak? Więc i tu mamy tego pazia, który no, jest oczywiście energią niedojrzałą, tak? Czyli czegoś być może nie wie, czegoś nie nauczył się jeszcze, a tu jest dużo jeszcze do douczenia. Do, być może właśnie od, odejście też od takiego, takiej pewności, że już wszystko wiem, ja już wszystko umiem, mam głowę na karku, jestem um, ogarnięta, ogarnięty, zdobywam wszystko yy, i nikt mi tu nie podskoczy, nie? Bo otóż okazuje się, że tu jest ktoś tak naprawdę niedojrzały. I to jest, że jesteśmy na takim etapie właśnie, my jako ludzie, generalnie dzieciaków po prostu, jesteśmy jeszcze, mamy dużo, dużo do nauczenia, zanim wejdziemy na ten poziom być może królowej denarów takiej prawdziwej, takiej stabilnej. Także uczymy się, dowiadujemy, obserwujemy, wchodzimy, zadajemy pytania odważnie, ale tu nie ma pozowania, tu nie ma takiego, no bo pod spodem mamy tą, no, sąd ostateczny, który mówi o zakończeniu pewnych sytuacji, być może karmicznych. I niektóre rzeczy mogą powracać, także jak było tutaj to było, przepraszam, tu jest, że to już raz zrobiłaś, więc jakiś cykl. Teraz przyjdzie być może coś ponownie w innej postaci, pod inną postacią, tak? Natomiast ważne jest, żeby to rozpoznać, że ty już sobie z tym raz dałeś, dałaś radę. I można to pokonać. Proszę bardzo, jest słońce, szczęście, spełnienie. To jest też takie pokonanie ego, tak? Że ja muszę wyglądać, muszę się pokazać, że to jest fasada, fasada, tak? Że wyjść poza tą fasadę, ro- rozsłonić ten, odsłonić ten woal. No dobrze. Co w nas musi odejść? Co w nas musi zniknąć? Rycerz mieczy, tak? Um, paź mieczy, przepraszam, to jest paź mieczy. I znów mamy kwestię takiego spryciarstwa, chcę powiedzieć. Takiego, bo to jest to, co musi odejść, takiego Działania z cicha pęk, chcę powiedzieć, z takiego z zaskoczenia, takiego, no taki spryciarz spryciula. Chcę, może nie, nie wie za dużo, ale chcę udać, że wiem, chcę zaimponować, ale nie mam czym, bo tu jeszcze muszę się wiele nauczyć, wiele dowiedzieć, takie, chcę, jakby to powiedzieć, no chcę pokazać więcej niż rzeczywiście mam, tak? Czyli yy, komuś być może zaimponować, ale ja tak naprawdę nie mam czym zaimponować. To są takie, mam większe wyobrażenia na swój temat i my często mamy większe wyobrażenia na swój temat, niż rzeczywiście posiadamy, nie wiem, zdolności, talentów, umiejętności i tak dalej. Ale to jest nam potrzebne, żeby iść jakby do przodu, tylko żeby sobie zdawać sprawę, że tak sytuacja wygląda. To jest jakiś tupet, chcę powiedzieć. Takie, no, ten, ta energia się pokazuje taka zarozumiała w jakiejś kwestii. To bardzo tu się z tym łączy. Dobra, co tu jeszcze mamy? No i Eremita. Dokładnie, wejść w siebie, zdobyć tę mądrość, nie pyskować, nie gadać głupot, nie opowiadać, czego to ja nie mam albo czego nie mogę mieć, tylko trochę ciszy, trochę skromności, trochę pokoju, spokoju w sobie, trochę rozwagi, znaczy nawet bardzo bym powiedziała, bo tu, tu jest jakaś, można wyciągnąć wnioski, mądrość, ale trzeba zajrzeć w siebie, tak? Dlaczego ja tak, jeżeli ktoś tak ma, tak się zachowuje, dlaczego tak demonstracyjnie czasami coś robię, a czasami no głupio, tak? Yy, oczywiście każdy popełnia błędy, tylko tu o to chodzi, że czasami mamy po prostu albo tupet, albo to jest ego nasze, yy, no i wychodzi jak wychodzi. Mm, więc taka mm, lekkomyślność też w słowie, tak, nieodpowiedzialność za słowa. Czasami lepiej ugryźć się w język niż, niż powiedzieć za dużo. Hmm. I my jesteśmy często popędliwi, popędliwi, szczególnie w tych czasach, kiedy doby internetu i komunikacji takiej, gdzie nie, często nie, nie mówimy, nie, będąc twarzą w twarz, i możemy powiedzieć wszystko, bo oczywiście w twarz pewnych rzeczy by się nie powiedziało, natomiast nawet przez telefon by się tego nie, w ten sposób nie zachowało, natomiast napisać można wszystko, tak, prawda? Więc no, niektórzy tak sobie pozwalają czasami, <clears throat> bo wylewają swoje frustracje. No natomiast co kogo interesują czyjeś frustracje, no zasady dobrego zachowania zobowiązują, tak? Więc mm, frustracja frustracją. Mm, Ale jakieś normy obowiązują, w związku z czym no nie jest to tolerowane i jakby to nie będzie tolerowane. Pewne zachowania, tak. To nie znaczy, że nie mamy się przeciwko czemuś buntować, jeżeli to jest złe, nieodpowiednie, jeżeli nam nie odpowiada, ale w ramach pewnych jakichś zasad, norm oczywiście. Chociaż no, są ludzie, którzy nie rozumieją norm, tak? Do nich nie można dotrzeć w sposób jakiś kulturalny na poziomie, tylko no, trzeba prosto z mostu. Ale to też można, wiecie, kiedyś taki filmik też miałam, że można mm, zrobić to no, w odpowiedni po prostu sposób. Tak? No dobra, to, to już zbo- zboczyliśmy na, na te zasady kulturowe i zachowań, ale mm, no właśnie odejść, zanim coś powiem, zastanowię się. I wiem, czasami nam coś się wymsknie i taką głupotę czasami szczelimy i to myślę, że każdemu się zdarzy. Natomiast tu nie chodzi o coś takiego. Tu chodzi o, o, co, o taki tupet, że ktoś ma pewność, że jest mądry, a tak naprawdę zbyt wiele tam pod kopułką mu nie siedzi. Że tak <laughs> powiem kolokwialnie. Um, także nie wszystko jest tam poukładane. I mamy pazia denarów, więc spokojnie do przodu, tak. Um, nie, to jest to. Nie prezentuję więcej niż mogę dać, niż mam, niż mam zasobów, jakby nie robię z siebie bóstwa, nie, jakby nie przewyższam, nie robię tej otoczki takiej, jakby to jest tu absolutnie niepotrzebne. Pewne rzeczy trzeba jakby, a lepsze są sauté, że tak powiem. I tu jest właśnie, bo to, to powoduje pewien ciężar, ja Wam to pokażę. Mamy tu dziesiątkę buław, pewne zamieszanie, za dużo tego wszystkiego, tu jest multum różnych rzeczy, więc być może my obkładamy się różnymi, wiecie, właśnie jakimiś tutaj dekoracjami, wszystko i to jest takie, no ale to nie przykryje tego, że my się na przykład nie umyliśmy, nie? Wiecie, to jest takie, wyperfumuje się, może nie będzie śmierdzieć, tak? Więc to jest na tej zasadzie. Jakiś balast, to jest naszym balastem. I tu jest jakaś właśnie takie coś, co się popsuło, dużo śmieci, dużo udawania, odnoszę wrażenie, to jest naszym balastem. To jest naszym balastem. Dużo takiej właśnie sztuczności. Zobacz poza to, rozgarnij to, czy tobie to jest potrzebne tak naprawdę, bo może to działa na korzyść czyjąś, ale niekoniecznie na twoją korzyść. No dobra, lecimy sobie mądrość w takim razie. Jaka tu płynie, jaką trzeba wyciągnąć. Mądrość.
Siódemka denarów. Wszystko z czasem, wszystko ma swój czas, chcę powiedzieć. I to, co zasialiśmy, to będziemy zbierać. I tak jak zasialiśmy, przysłowie znów, jak sobie pościelesz, tak się wyśpisz, tak? I tu jest właśnie coś takiego, mądrość, intuicja, dbanie o siebie. I tu jest znów powściągliwość tym razem. Chcę powiedzieć, to bardzo się łączy z tym. Powściągliwość, brakowało mi tego słowa. Wyważenie. No, nie fałszywa skromność. Pewna, no właśnie, to, to jest ta powściągliwość, to jest też skromność, ale to nie znaczy, że ja mam udawać, że nie mam w ogóle nic. Tylko mam nadzieję, że mnie rozumiecie. To jest takie wyważone wszystko, że ja nie jestem krzykliwa, krzykliwy. Ja nie epatuję tym wszystkim, co mam, albo wszystkim, co mam do powiedzenia. Nie muszę tego wszystkiego powiedzieć. Ja wiem, że czasami trudno się powstrzymać, żeby pewne rzeczy powiedzieć. Sama z tym walczę, ale to nie chodzi o nadmiar informacji, tak? Ja na przykład z mojego podwórka po prostu muszę czasami i, i człowiek czasami musi, bo się udusi, nie? No i to jest właśnie ta, <laughs> coś takiego, żeby się powstrzymać. Żeby pewne rzeczy no niekoniecznie muszą być powiedziane, tak? Więc to jest takie, takie coś, taka, zachowajmy coś dla siebie. To jest też ta, ta, taka historia, tak? Nie wszystko musimy wszystkim mówić, albo w ogóle czasami, tak jak powiedziałam tutaj, ugryźć się w język. Nie peplać tam, wiecie, trzy po trzy. Mm. I to nie chodzi też o to, że ja mam coś ważnego do przekazania i żeby tego nie mówić. Może bardziej chodzi o to, żeby się zastanowić to, co się mówi, albo to, o czym się mówi, tak? Żeby nie opowiadać dla samego opowiadania. Bo kapłanka jest cicha, kapłanka jest skryta, kapłanka ma swoje tajemnice. Ona ma olbrzymią mądrość, ale mówi wtedy, kiedy, znaczy poucza lub daje informacje tylko wtedy, kiedy jest o to pytana, kiedy ma inspirację sama. No oczywiście można powiedzieć, no ktoś tam ma cały czas inspirację, <laughs> tak? A ta czytająca to ma cały czas inspirację. Nie, tu chodzi o to, o takie coś, żeby znać miejsce i czas, tak? Że coś ma swoje miejsce, swój czas i to, to się rozwija powoli, tak? Że być może nabywamy jakieś wiedzy, jakieś umiejętności i to potrzebuje czasu, to potrzebuje rozwinięcia i dużo intuicji. No dobrze, dołożymy sobie od razu Siódemka denarów. Siódemka denarów. No. Rana, ból, smutek. Jeżeli tu było yy, tak jak ta kapłanka, ona się tu chroni, tak, przed jakimś bólem i, i cesarzowa, zobaczcie, i mag. Dla niektórych chcę powiedzieć, yy, jeżeli była osoba, yy, która weszła między wódkę a zakąskę, to teraz jest na marginesie w ogóle tego czytania, słuchajcie, bo to się pokazało tutaj w tle. Ktoś wszedł między was a kogoś, no to tu jest uleczone serce, tak? Tu jest przywracanie równowagi, przywracanie stabilności. Dla kogoś może być komunikacja, moi drodzy. Jeżeli była tu jakaś taka relacja właśnie, niespełniona miłość, może tak. To tu jest uleczenie tej kwestii i, i dla kogoś może być kontakt, ale to jest na marginesie. Ech, trójka mieczy. Zaleczamy wszystkie stare rany. Wyciągamy z tego wnioski i naprawdę staramy się nie dopuścić do, żeby to się powtórzyło, żebyśmy znów tę samą lekcję, to jest to, co tu jest powiedziane, już raz to przerobiłaś, już raz to zrobiłeś, więcej w to nie wchodź. No okej. Co tu się jeszcze? Dwójka mieczy, więc dwa razy pomyśl, zanim coś zrobisz, albo bardziej dwa razy pomyśl, zanim coś powiesz. Czy się zgodzisz, czy się nie zgodzisz na coś, w ogóle dwa razy się zastanów. Hmm, jakie tu są możliwe następne kroki, droga, przeznaczenie? Zobaczcie. I pokazał, pokazał nam się sąd ostateczny, to co mówiłam, coś wraca. Albo jakoś, jakoś, <laughs> jakaś historia miłosna, uczuciowa, to, to, to co się tam zasygnalizowało. Mm, tak. Sąd ostateczny mówi o wejściu na, na wyższy poziom i to po to się pojawia, bo tu jest właśnie coś mamy zakończyć i mamy wziąć wnioski, tak, wyciągnąć wnioski z tej sytuacji, która była, yy, wiedzieć, yy, że to, co się yy, wydarzyło, to się tak samo z siebie nie wydarzyło, yy, że mamy nową drogę, to się tutaj pokazuje, możemy iść w tę nową stronę z wiarą, nadzieją, z miłością, tak, z nowymi możliwościami, ale właśnie to jest to. Nie wchodzę jeszcze raz w tę samą historię. Nie, żeby nie popełnić tego samego błędu. To jest bardzo ważne. Więc rozpoznanie tej sytuacji, rozpoznanie swoich wad, swoich takich pokus, tego, co, tego, co nas no powoduje właśnie, że my ciągle popełniamy ten sam błąd lub podobny. Tak? To jest bardzo ważne, bo tu jest w przeznaczeniu jest zakończyć wreszcie ten proces, zakończyć, wyjść z tego labiryntu, wyjść z tego labiryntu ciągłego motania się i wchodzenia w jakieś, nie wiem, no właśnie, zostawania za tym woalem. A tu jest powiedziane, wyciągnij z tego wnioski i rusz dalej, wejdź wyżej, zakończ ten etap, podsumuj, co tu, przejrzyj, zobacz jakby no, pod powierzchnię, bo chodzi tutaj o refleksję, o y, działanie refleksyjne. I przychodzą nowe możliwości, nowa droga yy, i cztery buławy, szczęście, yy, zadowolenie, budowanie jakby nowych przestrzeni, otwieranie nowych przestrzeni, yy, budowanie nowych relacji, nowych znajomości i mamy króla buław, no i gdzieś tam no, odważnych relacji, namiętności. Co tu jeszcze chcę? Bo tu jesteście, to, to jest właśnie to, i cesarzowa. Wcześniej mieliśmy też cesarzową. Możesz na powrót stać się cesarzową, albo w ogóle urosnąć do tej rangi. Nie królowej denarów, która tutaj jest, w, ona się tu w negatywie pokazała, więc taka też chytra, zaborcza, zazdrosna, taka, no właśnie materia, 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 tak? I, i sztuczność, sztuczność, sztuczność. Chociaż królowa denarów bardzo jest z naturą związana, więc tu jest sprzeczność taka się pokazuje. Cesarzowa jest również związana z naturą, z prawdziwością, z płodnością, z obfitością, z bogactwem. Zakończ jakiś cykl, gdzie no, nie możesz urosnąć wyżej niż właśnie ta negatywna królowa denarów. Wyjdź poza taką małostkowość. Wszyscy mamy to zrobić, tak? Zobaczyć, że jest coś więcej, że ta historia nas zaprowadziła w kozi róg, tak? Zapędziła. I teraz y, tu jest ten królik, który może otworzyć, tak? Może otworzyć te bramy, y, ale musisz powiedzieć tak. Musisz powiedzieć tak i, i powiedzieć tak, wiem, że ja tutaj dołożyłam, dołożyłem do czegoś swoje trzy grosze. I jest tutaj pokazana szóstka mieczy. Otwórz się na komunikację gdzieś w inną stronę, bo to jakby to, co było, no było, już biorę naukę, już ruszam dalej, tak? Już nie odwracam się. Ja tylko mam teraz podsumować. Już nie mam jeszcze raz w to wchodzić. Koniec, kropka. No dobrze, zobaczmy sobie, co tu jest jeszcze od karmy.
No i, i proszę bardzo, karta wodnika, nowa wizja, nowe możliwości dla świata, dla siebie. Robimy to wszystko i dla siebie, i dla świata w inny, nowy sposób i w jakiś, no, niekonwencjonalny być może, nietypowy, no jak to wodnik, tak? Ale bardzo humanitarny. Więc bądźmy bardziej ludźmi, tak? No, bądźmy bardziej ludźmi, służmy innym, dbajmy o szczegóły, o detale, tak jak to panna robi, tak? Idzie i sprawdza, jest sumienna, przykłada się do pracy i praca tu jest ważna i rób to, co masz robić oczywiście. I w dobry, w dobry sposób przykładaj się do, do tej pracy. I drugi dom, dom byka. Znów wracamy do materii. Musisz, to jest nie tylko, nie tylko cierpliwość, przy, przykładam się, jestem wytrwała, jestem, działam z uporem. To oczywiście do, do czego zmierzacie, to co byście chcieli. Jakby sięgacie po to, co, czego potrzebujecie, ale to jest właśnie to. Denary mówią o przykładaniu się do sprawy, ale też wkładaniu własnej energii. Ja tu muszę zadziałać sam, sama fizycznie. To nie znaczy, że ja mam wziąć łopatę i kopać rowy teraz, tylko że ja muszę wykonać pewne rzeczy. Jeżeli mam takie umiejętności, a jeżeli nie mam, to się uczę. To, słuchajcie, to jest w wielkim skrócie wszystko, tak? Natomiast um, przykładam się do tego, co robię i robię to z zaangażowaniem i wkładam moją własną energię. Tu, teraz, fizycznie. To jest dotykalne, tak? To jest energia, która się materializuje. Piąty dom, no i czasami trzeba zaryzykować. Nie ma, tak? Jak kto nie ryzykuje, nie pije szampana, jak mówi powiedzenie. Siła miłości. Czasami trzeba zainwestować, tak? I bywa to ryzykowne. Ja tu nie mówię o hazardach, absolutnie. Ale żeby coś wykreować, no trzeba być odważnym, trzeba się przyłożyć, tak? Trzeba wyjść z inicjatywą, trzeba mieć pomysł. No i tak jak mówiłam, no tej odwagi trochę, nie? I tego ryzyka, no trzeba pewne ryzyko podjąć. Niemniej jednak jest tutaj takie wkładanie własnej energii prawdziwej, nie tej sztucznej, nie takiej, że ja robię coś na pokaz. Nie, tylko robię coś naprawdę, tak? I do tego się przykładam. I że ja to firmuję, to jest tak, ja to firmuję sobą. Dlatego to ma być dobrze wykonane, to ma być rzetelnie zrobione.
Oczyszczenie aury, być może właśnie kąpiel w soli albo w innych olejkach, dostrojenie się do nowych energii być może i pozostań sobą właśnie, ale nie tym, co jest opakowaniem, tylko tym, kim jesteśmy tak naprawdę. I pomów o pracy. Może to dla kogoś, że szczególnie ma ktoś tu pomówić o pracy, ale mówimy cały czas o tym, że wkładamy w coś pracę. Nie, to, to nic tak sobie z kosmosu nie będzie spadało. Znaczy z kosmosu już teraz to różne rzeczy spadają, ale <laughs> wiecie, o co mi chodzi. O. I już Wam będę czytać tylko dwadzieścia trzy. I czy ja sobie uszykowałam? Już myślałam, że znów nie uszykowałam. Mhm. Rozdanie. Czy trudno jest Ci ustalić limity tego, ile z siebie dajesz? Jeśli dajesz więcej niż jest to zdrowe, nie będziesz w stanie dawać długo. Poczujesz um, urazę do swojego, do swojego partnera lub współpracowników. Poczujesz, że świat jest Ci coś winien w zamian. Zwróć uwagę, czy dajesz z innego powodu niż czysta hojność. Czy starasz się być lubiany, akceptowany? Czy masz nadzieję zagościć, yy, zagoić starą ranę? Zacznij dawać przede wszystkim siebie. Zaoferuj sobie opiekę yy, i miłość, i czas, i akceptację, za którymi tęsknisz. Kiedy już doświadczysz obfitości, będziesz mógł naprawdę dawać innym. Yy, I tu było zacznij dawać sobie, tak? Sobie. Także moi drodzy, to wszystko, co mam dla Was na dzisiaj. Lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie, dzielcie się filmikami. Widzimy się i słyszymy w następnych czytaniach. Buziaki, pa pa!